Jesteśmy po rekolekcjach, więc wypadałoby, no właśnie, zostawić czas na to, abyśmy mogli sobie spokojnie przetrawić to wszystko, co było przedmiotem yy, nauk rekolekcyjnych, adwentowych w wykonaniu yy, ojca Mariana Zawady Karmelity Bosego. Yy, bardzo mi się to podobał taki epizod z życia księdza ojca Mariana, dlatego że no, taką kropką nad i w jego powołaniu to była beatyfikacja, nie ma go już tu, jest za moimi plecami relikwiarz, beatyfikacja no, tych dwóch, brata Alberta Chmielowskiego i Rafała Kalinowskiego, ojca Rafała Kalinowskiego w roku pańskim tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim na Błoniach w Krakowie. Tam to pamiętamy, dlatego że sami przyznajemy się również do tego papieskiego nauczania. Mówił tam bardzo, ale to bardzo dużo na temat świętości, która jest efektem odpowiedzenia na miłość Boga do nas. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I tych dwóch, jak papież mówił wówczas w Krakowie, no i zrozumiało, ale również i swoim życiem odpowiedziało Bogu na tę miłość, na objawioną, na uzewnętrznioną miłość Boga wobec, tak szeroko rzecz patrząc, ujmując, wobec całego rodzaju ludzkiego, wobec każdego człowieka. A bardzo takiej mikroskali do każdego z nas. Bóg tak umiłował mnie. I ta miłość Boga, no mój Boże, ona po prostu jest miłością adwentową, czyli oczekującą na odpowiedź z naszej strony, na reakcję z naszej strony. Jeśli Bóg tak umiłował mnie, to na jakim poziomie znajduje się moja odpowiedź na Jego miłość do mnie?
Kolejna myśl z rekolekcji, bardzo ważna, bo to czasami właśnie trzeba tak odrobinkę, nie, nie, nawet nie odrobinkę, ale o sto osiemdziesiąt stopni odkręcić przedmiot poznania, żeby nie tylko i wyłącznie kontemplować własne oblicze, żeby nie tylko i wyłącznie, no właśnie, zobaczyć nasz osobisty wysiłek na drodze postępowania w łaskach u Boga i u ludzi, ale no właśnie to, co było punktem zwrotnym u bardzo wielu, wielu, wielu świętych, to żeby zauważyć i zdać sobie sprawę w wysiłek Boga włożony we mnie. Ile zaangażowania Boga jest no właśnie we mnie, w moje życie. Ile ofiar Bóg poniósł, mój Boże, i ponosi, zapewniam was, ponosić będzie dalej. Bo dla mnie i dla mojego zbawienia. Żeby po raz kolejny wykupić mnie, wykupić mnie z niewoli, na którą, mój Boże, skazuje się absolutnie bez jakiejkolwiek, bez jakiegokolwiek udziału czynnika zewnętrznego, dlatego że to ja podejmuję decyzję o tym, żeby, no właśnie, Bogu powiedzieć nie, żeby po swojemu zrealizować jakiś, nawet i Boży pomysł. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus, powszechnie zwana Małą Tereską, ale ona nie była taka mała, bo ona była olbrzymia, naprawdę duchem, to między innymi jej zawdzięczamy taką ścieżkę duchowości, która się nazywa drogą dziecięctwa Bożego. Bardzo ciekawa. Zresztą przewija się to również ci, którzy może gdzieś tam polizują sobie e, doświadczeń mistycznych świętej Faustyny Kowalskiej, kuzynki oczywiście, to dobrze tam wiemy, że również pojawia się tam ten element, żeby stać się jako dziecko wobec Boga, droga dziecięctwa Bożego, bycia takim właśnie nieskomplikowanym po dorosłemu. No właśnie. I święta Tereska od Dzieciątka Jezus popełniła taki swój dziennik duchowy, który zatytułowany jest Dzieje duszy. Dzieje duszy. Można byłoby po, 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 pokusić się na takie bardzo osobistą, no właśnie, notatki gdzieś duchowe i spróbować uzewnętrznić dzieje Boga w moim życiu.
Dzieje Boga w moim życiu. Czego doświadczył Bóg w moim życiu. To bardzo dobra okazja do tego, żeby właśnie zbilansować odrobinkę swojego życia. Jeżeli chodzi o, no właśnie, nasze zaangażowanie, uświadomienie sobie obecności Boga w naszym życiu. Przypomnę ten moment bardzo ważny w naszym życiu, bo wtedy, no właśnie, staliśmy się uczestnikami Bożego zbawienia. To moment, który tak trochę technicznie jest nazywany momentem, dniem przyjęcia sakramentu Chrztu Świętego, że zostałem ochrzczony. Popatrzcie, dzisiaj w Ewangelii według świętego Mateusza mowa jest o tym, że Jan chrzcił. No, chrzest polega na niczym innym, jak tylko i wyłącznie no, na tym, że człowieka obmywa się wodą. Jan Chrzciciel zwraca uwagę, że ten, który idzie po nim, który jest większy od niego, o którym mówi, że on nie jest, że ja, ja nie jestem godzien już nawet nie tylko, abyś przyszedł pod mój dach. My na mszy świętej powtarzamy za setnikiem słowa mówiące również o naszej, o naszym braku godności, że my nie zasługujemy na to. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Popatrzcie, pokora, czyli no, samoświadomość świętego Jana Chrzciciela jest jeszcze głębsza. On nawet nie marzy, nie myśli o tym, żeby Pan Jezus skorzystał z jego gościnności, ale on nie jest w stanie, nie godzi się na to, nie jest godny na to, żeby nosić sandały za Jezusem Chrystusem. To nie jest przykład fałszywej pokory. Jan Chrzciciel ma świadomość siebie, kim jest. Jednocześnie jest pełen Bożej interwencji, Bożego objawienia. Bo Jezusa Chrystusa mógł o nim odrobinie słyszeć co nieco z ludzkich relacji. Jednocześnie doświadczył go w łonie swojej najświętszej, swojej matki Elżbiety w momencie, kiedy no, dokonała się scena nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny i świętej Elżbiety. Wówczas no właśnie w łonie Elżbiety poruszyło się dzieciątko na głos pozdrowienia, które wypowiedziała Najświętsza Maryja Panna. Ale tak absolutnie nie miał żadnej bezpośredniej informacji, kim jest. To w mądrości Bożej Duch Święty przemawia do niego, że ten, który idzie po mnie, większy jest ode mnie, bo ja nie jestem godzien być jego niewolnikiem. Do obowiązków niewolnika było noszenie, mój Boże, no, nocnika za swoim Panem. Ja nie jestem godzien, nie nadaję się nawet do tego.
No właśnie, miłość Boga jest miłością, miłość Boga do nas jest miłością adwentową, czyli oczekującą, oczekującą, stęsknioną czego? O naszej reakcji, naszej odpowiedzi. No właśnie, to bardzo istotne i w to właśnie, w to oczekiwanie Boga wkrada się dzisiaj to takie bardzo dobrze nam znane słowo: nawracajcie się. Tak sobie odrobinkę dotknąłem właśnie tego słowa i popatrzcie, w języku polskim, no taki trzon tego słowa to słowo wracać. Wszystko inne to tak zwane przyimki, tak to się chyba w gramatyce języka polskiego nazywa, więc mamy no właśnie przyimek nawracać, przywracać, zwracać, przewracać. Popatrzcie, jakie bogactwo no, naszego języka polskiego, a wszystko dotyczy jednego. No właśnie, ale no nie ma tak, że przypadkowo znajdują się słowa w Piśmie Świętym, że tak sobie jakiś tam kaprys no, tłumacza, czy tego, który pisał bezpośrednio w językach oryginalnych, że takiego, a nie innego słowa użył. No, w jego mniemaniu no, trzeba było użyć takiego słowa, żeby oddać właściwą treść, istotę Bożego przekazu. Jaka jest różnica, no właśnie, między przewracaniem a zwracaniem, między no, przywracaniem a odwracaniem w kontekście nawrócenia? Bóg ustami świętego Jana Chrzciciela dzisiaj wzywa nas. To nie jest propozycja, jest to krzyk, głos wołającego na pustyni. Głupiec tylko woła na pustyni, dlatego że tam nie ma adresatów, na pustyni nie ma życia. Ale to taka analogia, mój Boże, no bo rzeczywiście no niejednokrotnie, nawet i w dwumilionowym mieście głos proroka Jezusa Chrystusa może być głosem wołającego na pustyni. Dlatego, że nikt nie jest zainteresowany treścią owego przekazu. Wielokrotnie może tak być, że jest to no właśnie dwumilionowe miasto martwych. Jeśli chodzi o trwanie w życiu Jezusa Chrystusa, w życiu Bożym. No ale mimo wszystko, popatrzcie, Pan Bóg nie przestaje swojego zatroskania i zabiegania o to, żeby człowieka przywrócić sobie.
Natomiast, no właśnie, żeby go przywrócić sobie, to wzywa człowieka nie do przewrotu, nawet nie do zwrotu, ale wzywa do nawrócenia, do nawrócenia. Przepraszam za takie osobiste, maleńkie skojarzenie z doświadczeniem, ale kiedy był ktokolwiek gdzieś na morzu, a nawet i na jeziorze, jesteśmy w łódce, to tam właśnie możemy zobaczyć tego procesu zawartego w słowie, ten proces zawarty w słowie nawrócenie, że moment od podjęcia decyzji, ustawienia steru, no jednak wymaga odrobinę czasu, żeby no właśnie dłuższą drogą, nie gwałtownie, ale dłuższą drogą dokonało się no, właściwe zorientowanie kierunku podjętej podróży. Nawrócenie. I rzeczywiście patrząc na nasz wysiłek, on niejednokrotnie no, ma swój taki czas, proces, charakteryzujący się bardzo osobistą naszą dynamiką, ale ten odcinek drogi między podjęciem decyzji wrócę do domu Ojca, no i właśnie wypracowaniem sobie we współpracy z łaską Bożą tego, czego Bóg od nas oczekuje, co jest zgodne z wolą Boga w nas, czyli no właśnie sprawność, miłość, cierpliwość, wyrozumiałość, opanowanie, no to wymaga czasu, pewnego procesu. Bóg wzywa nas do tego, abyśmy weszli na drogę nawrócenia. Czyli każdego dnia nieustannie się nawracali. Jest to proces, który tak na dobrą sprawę, tak długo, póki jesteśmy na tej ziemi, nie ma końca. Znowu, że gdyby byli specjaliści od języków, od gramatyki, to dobrze wiedzą, że jest tak zwany, no jeśli dobrze to powiem, presens continuous, czyli czas teraźniejszy, nieustannie ciągnięty, niedokonany, dokonujący się każdego dnia. Nawracajcie się. Dlatego niech święty Jan Chrzciciel, patron dnia dzisiejszego, patron Adwentu, nie ustaje w wysiłkach takiego no, codziennego zwracania się do nas tym jednym bardzo prostym wezwaniem. Nawracajcie się, bo ten, który idzie za mną, jest większy ode mnie, a ja nie jestem godzien nosić sandałów za nim. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia.
On zaś będzie was chrzcił, czyli obmywał. On was będzie oczyszczał ogniem i Duchem Świętym. Bardzo tajemnicze słowa, bo na czym by to miało polegać, to właśnie oczyszczenie dokonywane przez Jezusa Chrystusa w nas. On was będzie chrzcił, czyli obmywał, czyli oczyszczał ogniem i Duchem Świętym. I tutaj z pomocą pojawia się objawienia świętej Małgorzacie Alacoque, której Pan Jezus ukazał swoje, no właśnie, gorejące ogniem miłości do człowieka serce. Ogień to nic innego jak miłość Boga do każdego z nas. Miłość, która oczyszcza, która niejednokrotnie potrafi zawstydzić, niejednokrotnie sparaliżować nasze działanie, czyli gwałtownie zatrzymać nas w postępie drogą nieprawości, niegodziwości. Ten, który idzie po mnie, mówi święty Jan Chrzciciel, jest większy ode mnie. Ja nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u jego sandałów. On was będzie chrzcił ogniem i Duchem Świętym.